Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Mateusz Urban, ekonomista. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Podsumowujemy 2019 rok i myślę, że zarysujemy pewne perspektywy na 2020. Także oczywiście chronologicznie 2019 rok w gospodarce światowej i polskiej. Jaki to był rok?
Ciężko jest jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Na pewno w gospodarce światowej był to rok gorszy niż w gospodarce polskiej. Mieliśmy do czynienia z ogromną ilością niepewności, zwłaszcza przez zjawiska geopolityczne, czyli już osławione wojny handlowe między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, razem z ich liderami, mniej lub bardziej charyzmatycznie wykorzystującymi tę wojnę do swoich celów mniej lub bardziej politycznych, ale też w pewnym sensie gospodarczych, więc to było jedno wielkie źródło niepewności. Z drugiej strony ta przeciągająca się, niekończąca telenowela brexitowa bardzo mocno wpłynęła na niepewność, jeśli chodzi o biznesy, przedsiębiorstwa europejskie, zwłaszcza te, które mocno są powiązane z gospodarką brytyjską, czyli w zasadzie można powiedzieć większość największych krajów Unii Europejskiej i nie tylko. Także gospodarka światowa po bardzo dobrym roku 2018, gdzie nawet w Unii Europejskiej zanotowano niemal dwuprocentowy wzrost, jeszcze większy w Stanach Zjednoczonych, gdzie doszła stymulacja fiskalna właśnie zainicjowana przez prezydenta Trumpa. Podobnie pozytywnie było w Azji. Wszystko, można powiedzieć, szło w dobrym kierunku. Cała gospodarka światowa rozwijała się powyżej 3%. Nastąpiło pewne ochłodzenie i sentymentu, i właśnie zwiększenie tej niepewności, o której mówiłem. Do tego doszły też problemy, już mówiąc z perspektywy europejskiej, w Niemczech, zwłaszcza w sektorze motoryzacyjnym związanym właśnie z zamówieniami i z Chin, i problemami natury regulacyjnej, gdzie doszło do zdecydowanego zaostrzenia regulacji dotyczących wymogów ochrony środowiska, co mocno negatywnie odbiło się na największym sektorze przemysłowym w Niemczech. A jak wiemy, gospodarki, zwłaszcza w Unii Europejskiej, są bardzo mocno ze sobą powiązane i to odbiło się dosyć mocno na innych gospodarkach. Co ciekawe, nie aż tak mocno, jak można by było się spodziewać na Polsce. I tu dochodzę do polskiego wątku. Polska W roku 2019 rozwijała się w tempie powyżej 4%, który jest tempem wysokim, bardzo wysokim. Już nie jest to 5% jak w 2018 roku, ale mimo to utrzymujemy to dosyć, dosyć szybkie tempo, które ma sporo czynników, które na nie wpłynęło. Przede wszystkim chodzi o bardzo dobry, historycznie wysoki tak zwany sentyment, jak to mówią makroekonomiści, konsumencki, to znaczy nasze nastroje konsumpcyjne i to chyba wszyscy nawet widzą, nawet w okresie świąt, który tradycyjnie jest okresem zwiększonej konsumpcji, to wydaje mi się, że w tym roku jeszcze większej. Wiąże się to z bardzo wysokim, jak na polskie warunki, wzrostem płac. Nominalnie to jest około 7-8%. Teraz ostatnie miesiące to było troszeczkę ochłodzenie tej dynamiki, ale no mimo wszystko to jest średnio prawie 1/10 rok do roku większa średnia płaca. No podobne tempo widzieliśmy nieco wyższe wtedy, ale właśnie prawie dwucyfrowe przed kryzysem. Także polski konsument trzyma się dobrze. Nastąpiło pewne ożywienie w inwestycjach po latach posuchy, zwłaszcza w 2016 roku przy zmianie rządów, problemach w wydawaniu środków unijnych. Te inwestycje publiczne, samorządowe też ruszyły. W jakimś stopniu inwestycje prywatne się odbiły, ale tutaj też widać wpływ dużej niepewności, już tutaj generowanej przede wszystkim krajowo przez różne pomysły rządowe, które w dużej większości nie weszły w życie, ale jednak były w stanie generować niepewność wśród przedsiębiorców, co skłaniało ich do odroczenia inwestycji. I kolejnym z takich pozytywnych czynników jest wciąż jeszcze napływ migrantów ze wschodu, już nie tak duży właśnie jak w latach 2017-2018, ale jednak widzimy, że stanowią oni integralną część już teraz polskiej gospodarki, rynku pracy i to pozwalało nam utrzymać tak wysoki wzrost powyżej tak zwanego potencjalnego wzrostu gospodarczego, czyli takiego, który w długim okresie nie tworzyłby nierównowagi w gospodarce na tak wysokim poziomie.
Było, minęło, 2019 za nami. W takim razie znacznie ciekawszy temat, co nas czeka w 2020 roku, jak to wszystko się zapowiada.
Na ten moment wygląda to na kontynuację spowolnienia w polskiej gospodarce. To nadal nie będzie nic zagrażającego naszemu wzrostowi gospodarczemu na przyzwoitym poziomie.
Na ten moment prognozy oscylują wokół 3%. To jak na naszą gospodarkę jest wciąż przyzwoity wynik. Ten potencjalny wzrost, o którym mówiłem, to jest właśnie około 2,5-3%, czyli można powiedzieć, że od góry zbliżamy się do tej granicy. Już rzeczywiście stymulacja fiskalna, która miała miejsce i przed ostatnimi wyborami parlamentarnymi, ale też wcześniej, czyli właśnie ten tak zwany efekt 500+, potem 500+ na pierwsze dziecko, naste emerytury, te na początku jednorazowe, teraz okazuje się, że jednak te świadczenia zostaną przynajmniej w jakiejś mierze utrzymane na pewno przez najbliższy rok, pewnie też dłużej, ale to zobaczymy, pewnie wrócimy do tego tematu zaraz, jeżeli będziemy mówić o perspektywie kilkuletniej. Natomiast już nie bardzo mamy miejsce na zwiększoną stymulację fiskalną, co jest związane z regułą wydatkową. Tutaj też nie będę wchodził w szczegóły. W skrócie chodzi o to, że nie możemy zbyt dużo wydawać, jeżeli nie jesteśmy w stanie zapewnić dochodów dla tych wydatków i to ma właśnie na celu, wprowadzenie tamtej reguły miało na celu zapobiegnięcie sytuacji, w której jest dobrze, tak jak właśnie na przykład w zeszłym roku czy 2 lata temu sytuacja budżetowa bardzo radykalnie się poprawia, podatki, wpływy z podatków rosną w tempie dwucyfrowym, no i rząd stwierdza, ok, wszystko jest super, możemy wydawać ile chcemy. Więc ta reguła została w jakiś sposób naruszona, rząd tutaj obszedł ją przez użycie środków z tak zwanego Funduszu Solidarnościowego. Niemniej, tak już w jednym zdaniu, coś takiego w 2020 roku będzie już bardzo trudne i przez to tych efektów fiskalnych raczej nie zauważymy. Także ich ochłodzenie pewne sentymentu i też właśnie ten niepokój z ciągle toczących się i wojen handlowych, i Brexitu, który przecież ma jak największe szanse stać się faktem pod koniec stycznia. No tutaj ciężko jest o jakieś bardzo szczegółowe prognozy, ale no możemy się spodziewać w zależności oczywiście od ostatecznego porozumienia pewnego spowolnienia właśnie w związku z tym, jako że no Polska z Anglią jednak ma dosyć mocno rozwinięte relacje handlowe.
To w takim razie, skoro wiemy o tym, że zapowiada się spowolnienie, tym bardziej wiedzą o tym osoby, które rządzą Polską, jakie decyzje staną przed nimi w tym roku, jakie zagrożenia, ryzyka.
Myślę, że tych zagrożeń i ryzyk nie ma na tyle dużo, żeby bić na alarm, przynajmniej nie w przyszłym roku. Natomiast rzeczywiście Wydaje mi się, że staną przed dosyć ciężkimi decyzjami, które może nie tyle będą ciężkie same przez się, tylko będą ciężkie dlatego, co rządzący zrobili już do tej pory. Chodzi mi o tak zwane usztywnianie wydatków, to znaczy zwiększanie wydatków, które jest bardzo ciężko potem odwrócić, czyli w budżecie możemy podzielić wydatki właśnie na te sztywniejsze, jak na przykład wypłaty emerytur. Wiemy, o ile zostanie na przykład emerytura zwaloryzowana w przyszłym roku. Jesteśmy w stanie obliczyć z niemal stuprocentową pewnością, ile to będzie Zakład Ubezpieczeń Społecznych kosztować. Troszkę większa niepewność jest, jeśli chodzi o składki, które w ostatnich latach okazały się o wiele wyższe właśnie między innymi przez napływ pracowników zza wschodniej granicy. Natomiast tego typu sztywne wydatki rzeczywiście w dużej mierze definiują, jak elastyczny jest rząd, jeśli chodzi o tworzenie budżetu. I tą właśnie zmniejszoną elastyczność było widać zwłaszcza w ostatnich tygodniach, gdzie rząd dosyć dramatycznie chciał domknąć w cudzysłowie ten budżet, który zapowiadał jeszcze w kampanii jako budżet bez deficytu, jako historyczny pierwszy budżet bez deficytu. Czy to dobrze, czy nie, to na ten moment zostawmy na boku. W każdym razie przez zwiększanie tych sztywnych wydatków i właśnie wprowadzenie 500+ na pierwsze dziecko, ale przede wszystkim, co uważam za, nie boję się powiedzieć, szkodliwy ruch i w swojej istocie mający więcej kosztów, zwłaszcza długoterminowych, niż bezpośrednich korzyści, to właśnie mnożenie tych nastych emerytur, bo to są dosyć, dosyć duże pieniądze idące już, 13 to jest ponad 10 miliardów złotych, 14 ograniczona to jest 5 do 7 miliardów, więc to już jest kilkanaście miliardów złotych rocznie, czyli już niemal 1% PKB. Przypomnijmy, że wydajemy około 2 na armię, także to no powiedzmy do 0,7, ale to już jest ten rząd wielkości, który będzie bardzo ciężko na przykład w połowie przyszłego roku odwołać. Więc usztywnianie tego budżetu, zwłaszcza w sytuacji, w której mamy dosyć dużą niepewność za granicą, może skończyć się tym, że nie będzie, dokładnie nie będziemy mieli tak zwanej przestrzeni fiskalnej do tego, żeby w jakiś sposób pobudzić gospodarkę, jeżeli będzie trzeba, na przykład obniżką podatku VAT, która tak troszeczkę została zawieszona, już troszeczkę nikt o niej nie mówi, to się pojawiało jeszcze w kampanii, było obiecane w 2015 roku i wydawałoby się, że to jest jeden z elementów, które można wprowadzić, jeżeli to spowolnienie, załóżmy, miałoby się zaostrzyć, mielibyśmy nie spadać do 3, tylko na przykład do 2 czy 1,5%, bo taki scenariusz też jest realny, nie jest on bardzo prawdopodobny, przynajmniej nie w przyszłym roku, ale rząd, który jest odpowiedzialny, powinien być na taki scenariusz gotowy. To znaczy tworzyć przestrzeń fiskalną, a nie ją sobie sobie skracać przez właśnie zwiększanie tych sztywnych wydatków, które potem i tak, niezależnie od tego, co się będzie działo, będzie musiał ponieść.
Mhm. Jak rozumiem, nakreślasz tutaj takie ryzyka, prognozy, które są raczej pewne czy dosyć pewne. Chciałem zapytać, czy jest coś takiego, co raczej się nie wydarzy, jednak gdzieś tam ryzyko występuje, może się o tym głośno nie mówi, ale jednak trzeba mieć to z tyłu głowy.
Myślę, że z perspektywy rządu nie widzę takiej rzeczy na ten moment, która byłaby na tyle poważna, żeby teraz o niej wspomnieć. Natomiast z perspektywy konsumenta, chociaż z rządu też do pewnego stopnia, jest ryzyko zmian cen energii, które, jak wiemy, zostały zamrożone administracyjnie w tym roku, żeby do tej podwyżki nie doszło. Natomiast mają one zostać w jakiś sposób uwolnione. I to do tej pory rzeczywiście jesteśmy w sytuacji niepewności. Mamy nowy rok, kiedy to nagrywamy dosłownie za kilka dni, a dalej nie wiemy, co z tymi cenami energii ma się stać. Do URE, Urzędu Regulacji Energetyki, właśnie wpłynęły wnioski firm energetycznych, które notabene bardzo mocno obrywają w ostatnich kwartałach właśnie przez to, co się dzieje między innymi z tą sztuczną, taką odgórną regulacją cen energii, czyli czymś, co w zasadzie znamy z poprzedniego ustroju, które widząc rosnącą cenę emisji dwutlenku węgla, no, muszą jako przedsiębiorstwa starać się zbilansować koszty i dochody i wnioskowały o wzrost tej ceny. Natomiast rząd tutaj uporczywie stara się szukać, troszeczkę kręcić, nie bardzo wiadomo do końca, co się z tym stanie. Pewne jest jedno, że żeby te firmy rzeczywiście nie upadły i funkcjonowały, były w stanie chociaż wprowadzić jakiekolwiek inwestycje niesamowicie potrzebne, zwłaszcza w polskiej energetyce, no to muszą mieć odpowiedni poziom przychodów, czyli te ceny, one muszą wzrosnąć. Pytanie, kto poniesie koszty tych podwyżek. Wydaje się nieuniknione, że w jakimś stopniu przynajmniej ten koszt poniosą firmy. Tutaj rząd jest raczej o tym przekonany, co może przyczynić się właśnie na czasem dość radykalny wzrost kosztów usług, czy usług publicznych. Też sporo samorządów czy prezydentów miast wskazuje na to, że koszty usług, które oni swoim obywatelom zapewniają, będą musiały wzrosnąć, czy na przykład transport publiczny, koleje to samo.
Natomiast dla odbiorców indywidualnych na ten moment wydaje mi się, że podwyżka będzie. Być może zostanie wprowadzony jakiś mechanizm, który biedniejszą część społeczeństwa od tej podwyżki uchroni. Także to jest jedno z ryzyk, które wisi w powietrzu, na które zwracam uwagę, że ten nasz rachunek za prąd może w przyszłym roku najpewniej wzrośnie.
I to jest naprawdę bardzo ciekawe, ponieważ zaczęliśmy od takich bardziej makroekonomicznych kwestii i powiedzmy sobie szczerze, 90, strzelam pewnie 8% społeczeństwa, dopóki nie odczuje czegoś we własnym portfelu, to te wskaźniki makroekonomiczne są takim ludziom po prostu obojętne. Więc na koniec skupmy się może jeszcze na tej podwyżce prądu. O podwyżkach się mówi często, to drożeje, tamto drożeje, to ma drożeć, tamto nie zdrożało i tak dalej, i tak dalej. Natomiast pytanie, czy to jest straszak, który skończy się na tym, że nie zauważymy tego tak naprawdę, bo to będą mikroskopijne podwyżki i tak jak mówię, jest to jedynie straszak polityczny, czy jednak rzeczywiście trzeba, mówiąc kolokwialnie, szykować forsę?
Nie chcę straszyć, generalnie zwykle i właśnie w tego typu wywiadach staram się powstrzymywać od jakichś dramatycznych, kasandrycznych przepowiedni, bo one zwykle po prostu się nie sprawdzają. Ładnie się sprzedaje medialnie, natomiast trzeba się trzymać twardych liczb i faktów. Fakty na ten moment są takie, że mamy jakieś wstępne szacunki z ministerstwa. Minister Emilewicz wypowiadała się na ten temat już kilkakrotnie, za każdym razem mówiąc, że ta podwyżka jednak będzie trochę wyższa niż za tym poprzednim razem. Z tego, co pamiętam, ostatnia liczba to jest około 12% bodaj, tu się mogę lekko mylić, ale jestem przekonany, że to była już dwucyfrowa podwyżka ceny dla gospodarstwa domowego. Każdy może sobie przeliczyć, ile więcej by zapłacił, gdyby na przykład byłoby to około 10%. Także nie będą to jakieś radykalne podwyżki, zwłaszcza nie będą aż tak odczuwalne, jeżeli wzrost płac się utrzyma, a powinien utrzymać się na przyzwoitym poziomie. Natomiast pamiętajmy też o tym drugim kanale oddziaływania, to znaczy to nie tylko ci odbiorcy indywidualni, ale też właśnie firmy i dostawcy usług publicznych. Także nie ma się co oszukiwać, że cena energii jest jedną z kluczowych cen w gospodarce i wpływa dosłownie na cenę wszystkiego, od usług przez produkty, w zasadzie wszystkie, jakie konsumujemy. Także odpowiedź na to pytanie będzie zależała od tego, jak mocno wzrosną ceny przede wszystkim dla przedsiębiorstw i na ile one będą w stanie przerzucić te ceny na konsumentów.
Jak rozumiem, to może jeszcze napędzić inflację.
To jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawe pytanie. Już w tym momencie mamy inflację, która waha, oscyluje się wokół górnej granicy tego dopuszczalnego tutaj korytarza wahań, więc mamy ją no, wokół celu 2,5% za listopad to było bodaj 2,4%, ale włączając właśnie w tę prognozę nawet z Narodowego Banku Polskiego na przyszły rok, które uwzględniają to, że ceny energii mogą zostać uwolnione, chociaż tak jak mówię, to w tym momencie jeszcze się decyduje, to rzeczywiście inflacja może nam skoczyć mocno powyżej 3%. Którzy mówią właśnie, że może nawet 3,5. Ciekawym pytaniem pozostaje, co w takiej sytuacji zrobiłaby Rada Polityki Pieniężnej. To może zostawię na boku na ten moment. W każdym razie rzeczywiście widzimy dosyć dużą inflację, jeśli chodzi o ceny żywności i zaraz może dojść duży wzrost cen energii, które też oczywiście odbiją się potem i na cenach żywności, i innych produktów. Także możemy mieć ten wzrost płac dosyć wysoki, ale jednak spora jego część może zostać zjadana przez inflację, zwłaszcza jeżeli ktoś większą część swoich dochodów wydaje właśnie na takie podstawowe produkty.
Podsumowując, szykuje się niewątpliwie bardzo ciekawy rok. Wszystkie wydarzenia będziemy komentować na bieżąco. Tymczasem dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.